Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki, drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam Was na część drugą trendów na nadchodzący sezon, czyli wiosna-lato dwa tysiące dwudziesty szósty. I dzisiaj będziemy rozmawiać o trendach włosowych, czyli fryzury, cięcie, kolor, co będzie królowało, co będzie modne. Jeżeli szukacie zmiany, metamorfozy i chcecie być trendy, to może w dzisiejszym filmie coś znajdziecie. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmu o trendach mody ubraniowych, no to zapraszam. E, możecie sobie najpierw tamten obejrzeć, możecie sobie zacząć od tego, potem tamten, jak tam chcecie. Jeszcze nas będzie czekać trzecia część, czyli trendy w makijażu, ale dzisiaj zajmiemy się włosami i powiem Wam, że dzisiaj tak nieoczekiwanie, zaskakująco wybrałam trendy fryzurę. A mówię, że nieoczekiwanie wybrałam fryzurę, która jest trendy, ponieważ trend numer jeden to jest grzywka na bok, włosy na bok. Przez ostatnie lata panowała albo grzywka kurtynka, którą mam i kocham, yy, albo przedziałek, ogólnie przedziałek na środku. Był przedziałek na środku, ulizywaliśmy włosy. Włosy na bok są zainspirowane trochę latami sześćdziesiątymi i to będzie albo po prostu przedziałek na boku, albo włosy, tak jak ja mam, puszczone za uchem, albo oczywiście z dwóch stron też włosy założone za ucho. Polecam Wam właśnie grzywkę kurtynkę, czy tam grzywkę księżniczkę, bo jeżeli ona jest dobrze obcięta, chociaż nie wiem, czy moja jest dobrze, bo sama sobie obcinam, a ja mam grzywkę zrobioną tak, że jak mam ochotę, to mogę ją mieć, a jeżeli mam ochotę mieć włosy na bok, to też mogę sobie ją fajnie zaczesać. Ja Wam powiem, że bardzo się cieszę, że grzywka na bok wraca. Grzywka na bok już no dawno nie była modna, więc ja jestem jak najbardziej na tak. Cieszę się, że będzie grzywka na bok, a nie tapirowana do góry. Pamiętacie dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy, jak się brało do góry włosy? I z reguły to był też taki moment, kiedy była moda, modna grzywka na prosto i jak ona odrastała, to się udawało do góry, trochę się tapirowało, się robiło taką pufkę. Widziałam tam na niektórych TikTokach miesiące temu, że ma to wrócić. No jak na razie nie widziałam, żeby wróciła ta grzywka do góry podwinięta, ale e, grzywka na bok wraca. Także dobra wiadomość, jeżeli nie lubicie przedziałka na środku, a nosiliście, bo jest trendy, to oczywiście przedziałek na bok będzie jak najbardziej trendy. Ja lubię siebie w każdej wersji, lubię siebie w przedziałku na środku, lubię siebie e, w przedziałku na bok, tam z grzywką na bok i lubię się zaczesana do góry, ogólnie nie mam problemu. Lubię i grzywkę, i bez grzywki. Ja z włosami eksperymentuję cały czas, albo mogłabym cały czas, więc tutaj na pewno plus. Kolejny trend to będzie coś dla miłośników krótszych fryzur i zostaje z nami bob. Ja mam wrażenie, że ostatni rok był pod znakiem boba i to był taki French bob, krótki, e, obcięty na prosto lub właśnie krótki, obcięty na prosto, albo wygładzony, albo podkręcony. Często też z grzywką właśnie kurtynką czy tam księżniczką. Natomiast w tym roku ten bob ma być troszeczkę dłuższy z przodu. Ale nie martwcie się, to nie ma być Karen, tylko Elegancki bob, ale może nie taki wymuskany właśnie, tylko coś bardziej naturalnego. Tutaj na zdjęciu jako inspiracja jest Anja Rubik, możecie sobie zobaczyć. Więc coś, co jest delikatnie dłuższego z przodu, ale wiecie, kiedyś było modne, że całkiem był krótki z tyłu, a długi z przodu, więc to nie, on jest nadal bardzo naturalny, lekko dłuższy z przodu. Bardzo dużo gwiazd obcięło włosy. Z takich najpopularniejszych metamorfoz, no to oczywiście Hailey Bieber obcięła włosy, to bardzo dużo dziewczyn poszło w jej ślady. Molly Mae tutaj w Wielkiej Brytanii też obcięła włosy, ale ostatnio właśnie we vlogu mówiła, że żałuje, bo za bardzo nic się z tym nie da zrobić. Jak sobie stwierdzicie, że chcecie zrobić boba, no to liczcie się z tym, że możecie żałować. Ja sobie włosy podcięłam, no chociaż na boba? Księżyc w pełni? Czasem mnie kusi, ale troszeczkę sobie zrównałam te włosy. Myślę, że lepiej wyglądają. Nie wiem, czy bym się odważyła na takiego krótkiego boba. Jak dla mnie trochę księżyc w pełni. Są dziewczyny, którym bardzo pasują boby, pięknie wyglądają w krótkich włosach i no jest to proste. Suszenie, stylizacja na pewno jest prosta. Chyba że macie kręcone włosy, niesforne włosy, no to wtedy bob to jest katastrofa, bo cały czas coś trzeba z nim robić. Kolejny trend to biżuteria we włosach. I już ta biżuteria we włosach była modna. Potem mieliśmy Old Money, Quiet, Quiet Luxury i mam wrażenie, że ta biżuteria włosowa zniknęła. No i teraz ma wrócić. Czyli mamy tutaj różne i kokardy, i jakieś perły, i diamenciki, kilka klamer. Ja mam wrażenie, kiedy to było? Tak w dwa tysiące dwudziestym pandemia? Były modne te klamry i kolorowe, może nie kolorowe, ale takie wyraźne ozdoby do włosów, typu złote, srebrne, diamentowe. Myślę, że ostatnio trochę tego było mniej, ale ma wrócić, także jeżeli miałyście kiedyś dużo takich klamer i już nie nosicie, bo już nie są modne, no to czas je odkurzyć i wyciągnąć. Jestem taka średnia, jeżeli o to chodzi. Lubię czasem jakąś złotą spinkę, ale z reguły nie przykładam uwagi. Uważam, że też na ciemnych włosach takie rzeczy się gubią, ale kokard było bardzo dużo w tym sezonie, zwłaszcza na święta. W zeszłym roku też były kokardy i głównie to były kokardy, a jeżeli chodzi o takie statementowe spinki, no to też były w tym sezonie świątecznym, ale jakoś tak mniej popularne niż w poprzednich latach. Także zobaczymy, czy tego będzie więcej. I kolejny trend, moi drodzy, tutaj czy ja jestem w szoku? Może nie, ale będą to włosy brązowe, czyli brunetki. Brunetki mają być w modzie i tutaj ten odcień ma być mm, naturalnym brązem, czyli nie mówimy tutaj o odcieniach e, jakiś tam copper brown, tylko to ma być taki klasyczny brąz, odcienie takiej głębokiej kawy espresso, moki. I tu jest właśnie napisane, że brązy nie tylko na zimę. I powiem Wam, że to jest coś, co właśnie ja bardzo nie lubię w trendach. Mm.
Kiedy jest mówione, że no to na zimę farbujemy na ciemno, na wiosnę blond, na wiosnę nosimy pastele, a na zimę nosimy czarne i kobalty. Słuchajcie, przede wszystkim nosimy to, co chcemy. Ja lubię sobie zmieniać włosy i rzeczywiście jak jest cieplej, to mam ochotę sobie zrobić refleksiki, ale są osoby, które drastycznie zmieniają włosy. Ja nie uważam, że to jest dobre przede wszystkim dla włosów, a po drugie nie zawsze konkretny kolor zawsze będzie na każdym dobrze wyglądał. Także tutaj bym uważała, bo jeżeli brunetki są w modzie, to jeżeli z natury macie urodę, która się nie lubi z ciemnymi włosami, no to ja bym uważała. Jeżeli chcecie przyciemnić, no to lepiej iść w jakiś taki średni blond, bo to i tak będzie dla Was szok, dla tych jasnych blondynek. Także tutaj, jeżeli chodzi o włosy, to to jest wokół naszej twarzy, to jest trudno zmienić, to jest czasochłonne, to jest bardzo drogie, żeby tak drastycznie zmieniać włosy, więc tutaj bym uważała na te trendy, zwłaszcza jeżeli mówimy tu o takich głębokich e, odcieniach espresso. Ale jeżeli są tutaj brunetki, czy farbowane, czy nie, mam dla Was polecajkę. Jeżeli zauważyłyście, że Wasz kolor w pewnym momencie robi się taki czerwony i się brzydko wypukuje, bo wiecie, jak ktoś ma blond włosy, to on się wypukuje tak na żółto i się go tonuje niebieskim czy tam fioletowym szamponem, a jeżeli macie właśnie taki czerwony, dziwny odcień na włosach, to ja Wam bardzo polecam szampon zielony. Ja mam z Fanoli i też nie lubię, jak gdzieś taki właśnie czerwony pigment się przebija. Więc tutaj, że jeżeli chciałybyście zneutralizować ten odcień, no to polecam Wam właśnie zielony pigment, a blondynki oczywiście fioletowe i niebieskie. I jeżeli chodzi tutaj o ten odcień brunet, dla brunetki, no to tu jest napisane, że ten odcień ma właśnie siedzieć na samym środku, czyli on nie może być za ciepły, on nie może być za chłodny. Co ciekawe, ja włosy farbuję um, poziomem siódmym, czyli w fryzjerstwie to jest blond, a są dość ciemne. Także jeżeli będziecie chciały sobie same przyciemniać, to pamiętajcie, że im wyższy numerek, tym ciemniejsze włosy. Więc jeżeli to jest siedem, to jak wy nałożycie trzy, to mogą wyjść czarne. Także uważajcie, tutaj taka rada ode mnie. Kolejny trend jest dziwny i myślę, że wiele osób może być w tym trendzie bez, bez nawet wiedzy o tym, że są trendy. A mowa tutaj o grzywce, która nie jest połączona. Zasada grzywki jest taka, czy na przykład powiedzmy grzywki, które są tymi księżniczkami, czy tam kurtynkami. Cały zamysł tej grzywki jest taki, że ta grzywka ma się pięknie łączyć z naszymi włosami i tworzyć spójność. Natomiast trend jest taki, że ta grzywka będzie miała schoda, że ta grzywka będzie miała dziurę. No i niestety kto wie i ma grzywkę, to wie, że ta grzywka czasem się nie chce ułożyć i chcąc nie chcąc taka dziura gdzieś tam się robi.
Więc jeżeli chcecie być trendy, to robicie sobie grzywkę, która nie jest idealnie wblendowana w wasze włosy. Nie jest to trend dla mnie, to mi się też kojarzy trochę z Natalią Oreiro. Natalia Oreiro ze Zbuntowanego Anioła też kiedyś miała, ona to w ogóle miała taką dziwną tą grzywkę. No i tutaj też chodzi o to, żeby ta grzywka żyła własnym życiem, tak jakby, że ta grzywka jest najważniejszym punktem fryzury. Czyli wiecie, spięte włosy tutaj nie ma znaczenia, jakie jest cięcie, tylko ta grzywka ma być takim punktem głównym. Dla mnie nie. Ja lubię zmiany i ja lubię mieć wolność z tą grzywką, że jak chcę sobie ją zaczesać na bok, to ją zaczesuję, jak chcę ją schować, to ją sobie schowam. A taka geometryczna grzywka, która jest no pff, konkretna, no to już musisz się pogodzić z tym, że musisz ją cały czas podcinać albo w końcu musisz ją zacząć zapuszczać i upinać ją non-stop. Kolejny trend, nie wiem, co on oznacza. E? Nie. Ale ogólnie chodzi tutaj o takie odrośnięte boby i odrośnięte pixie cuty. Była moda właśnie w poprzednim sezonie, w poprzednich sezonach na krótkie włosy, pixie boby, natomiast teraz mamy je trochę zapuścić i one mają się stać bardziej takie nonszalanckie, bardziej nieułożone, trochę nawet w stylu męskim. Tu jest też nawet napisane w tym artykule coś a la Jim Morrison, czyli po prostu, wiecie, lata siedemdziesiąte, lata osiemdziesiąte, włosy, które sobie żyją własnym życiem. Średnia długość, nie krótkie, nie długie, jak dla mnie to jest najgorsza długość, bo to jest właśnie ani krótkie, ani długie, no ale coś takiego, takie, takie odrośnięte boby mają być w modzie. Także jeżeli zdecydowałyście się parę miesięcy temu na boba, już na niego nie możecie patrzeć i jesteście właśnie w tej fazie, gdzie nie możecie na niego patrzeć i się zastanawiacie, czy ja mam przecierpieć i to zapuszczać, czy mam to z powrotem obciąć, to zostawcie, bo jest to trendy. No i to też daje mi trochę do myślenia, że naturalna tekstura włosa będzie właśnie modna, czyli włosy w stylu wyschły mi same, mam tutaj takie fale nierozczesane, Jim Morrison właśnie. Teoretycznie coś dla mnie. Ale to w poprzednich trendach chyba też było, że te włosy mają być takie bardziej messy. Także zobaczymy. Ja jestem team wygładzanie, ja lubię wygładzać, prostować, ale może dla zdrowia włosów powinnam się przerzucić na coś takiego. Kolejny trend to będzie architektura i ulizanie. Czyli mamy tutaj formę wygładzoną, ale to nie będzie koczek, którego ulizywałyśmy przez poprzednie sezony. E, czyli clean girl aesthetic, wiecie, make-up, no make-up, ulizana głowa i koczek, tylko tutaj mamy mieć coś już bardziej strukturalnego, czyli ulizane włosy, ale ten koczek z tyłu albo kucyk z tyłu musi mieć jakiś sens. Także nie byle co, ale jakieś takie fikuśne koczki, fikuśne Kucyki mają być w trendach. Ja się w sumie cieszę. Ja lubię te ulizane włosy, bo to jest spoko. Jak czasem sobie właśnie nakładam olej na głowę, to po prostu ulizuję i jestem w stanie, wiecie, w tym wyjść. No bo moda ulizane włosy są okej. Natomiast jeszcze parę lat temu, nie wiem, dziesięć lat temu, wyjście w dresie i w ulizanych włosach a la tłustych to byłoby nie do przeżycia. Natomiast dzisiaj jest tak, że, że może to ujść jako coś nawet trendy. Także tutaj fajnie. Nie wiem, komu się będzie chciało robić jakieś arche-, architekto-, architektoniczne, architektyczne? Nie wiem, komu się będzie chciało robić konstrukcję z włosów. Więc ja pewnie pozostanę przy tym koczku, ale daję znać, że ulizane jak najbardziej, ale coś ciekawego musi tam z tyłu się jeszcze dziać. Kolejny trend, tu już będzie kolory włosów, kolorowy. Będzie tutaj, słuchajcie, blond, ale to będzie miękki blond, taki pszeniczny, czyli coś bardzo naturalnego. Nie wracają nam chłodne blondy, bo lata temu były, wszystko musiało być chłodne, pamiętacie? Tylko tutaj ma być taki naturalny, złoty blond, jak najbardziej zbliżony mm, do właśnie takiego naturalnego rozjaśniania przez słońce. E, czyli sombre może wrócić, bo ostatnio to były tylko i wyłącznie balejaże, um, ale to ma być bardziej takie miękkie, więc no zobaczymy. Znowuż te złote tony nie każdemu będą pasować. Już lepiej iść w coś neutralnego, jeżeli nie wiecie. E, natomiast znowu te mikro pasemka będą modne, czyli jak najbardziej naturalne, mikropasemeczka, nie paski od góry, tylko im cieńsze, tym lepsze, czyli podejrzewam, że dalej airtouche będą królować, bo airtouche były bardzo popularne przez ostatnie lata i gdzie nie wchodzę na TikToka, to airtouch, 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 także nadal te airtouche będą. Co prawda będą one razem na zmianę z ciemnymi włosami, ale tutaj nie widzę, żeby były jakieś niestandardowe kolory albo jakieś rudości modne. Także tutaj z tego co widzę to naturalny, jak najbardziej naturalny blond, czyli właśnie rozjaśniony przez słońce, bez takich oczywistych pasemek. Czyli te pasemka nam wychodzą tak jakby od dołu, naturalne przejście. Podejrzewam, że odrost naturalny, żeby... Ja też strasznie tego nie lubię, jak ktoś farbuje włosy i ma paski i idą te, te pasemka od skóry głowy. Uważam, że no, no nienaturalnie to wygląda, zawsze lepiej zrobić takie miękkie przejście, ale niektórzy chcą mieć paski, więc tutaj róbcie sobie co chce, rób ta co chce ta. Natomiast tutaj e, mają być złote kolory i pasemka. Kolejny trend to będzie midi blowout. Co to znaczy? To znaczy, że będą włosy wymodelowane, a delikatnie. Czyli tutaj według tego artykułu, i tutaj jest to źródło, cytuję Vogue'a, tutaj chodzi o to, żeby to były włosy inspirowane latami dziewięćdziesiątymi, Ale nie bardzo mocno wystylizowane, takie Hollywood włosy, tylko takie delikatnie. Czyli tutaj Wam pokażę zdjęcie pani, co to za pani? Sophie Turner. Nie wiem, co to za Sophie, ale widzicie, ona ma te włosy wystylizowane, ale w sumie wygląda, jakby trochę wiatr je przeczesał. Także miękkie fale, ale żeby one właśnie nie były sztywne. Czasem jak patrzymy na fale, to wiemy, że tam jest kilo mm, lakieru. Bardzo fajne włosy, ale ile to się utrzyma, jeżeli będziemy stylizować takie włosy? No, prawdopodobnie się nie utrzyma. Także jestem ciekawa, czy rzeczywiście te blowouty troszeczkę się zmienią, bo teraz jak największy volume, jak najmocniejsze cieniowania były te butterfly cuty, czy tam wolf cuty, te włosy podwinięte w każdą stronę wywinięte. Natomiast tutaj coś bardziej naturalnego, podejrzewam, że taką dużą y, szczotką okrągłą. Także zobaczymy, czy tego będzie, ale to jest takie, uczesałam się i, i mam ładne włosy. Także żeby mieć taki efekt, to naprawdę trzeba mieć bardzo podatne włosy do takiej fryzury. I kolejny trend to będą loki, ale to będą loki takie loki naturalne. Czyli dziewczyny, robimy curly girl method, jeżeli wam się chce, mnie się nie chce. No i tu jest właśnie napisane, że przez ostatnie lata były modne loki typu właśnie beachy waves, teraz mają być modne takie bardziej naturalne loki. Myślę, że tutaj ten trend jest właśnie skierowany do osób, nie które mają proste włosy i tam będą kręcić, tylko to jest trend dla osób, które już mają włosy kręcone i powinny ten skręt wydobywać. Także jeżeli macie ochotę na lśniące, zdrowe loczki, no to to jest ten sezon. Powiem Wam, że ostatnio właśnie bardzo popularne były trwałe, czy jakaś koreańska trwała, czy jest też taka pani w, w Australii, która ma salon, może ją kojarzycie, Charlene ona się nazywa, ma, ma taki salon Circle chyba się nazywa i ona jest specjalistką ym, trwałej i ona ma cenę z kosmosu i robi te trwałe. Takie same te trwałe jak te babcie, jak babcie na, na blokowiskach robiły. Młode chłopaczki też sobie robią trwałe. Także trwała wróciła. Pamiętajcie, że trwała zmienia strukturę włosa i jeżeli wy sobie zrobicie te loki, to pamiętajcie o tym, że wam będą odrastały proste i to będzie bardzo dziwnie wyglądać. Także ja was przestrzegam przed trwałą, plus bardzo też niszczy włosy. No ale loczki mają być w modzie. Także jeżeli macie ochotę na metodę Curly Girl, ja bym chciała, ja bym chciała trochę bardziej wrócić do naturalnych włosów w tym roku. Nie będę wydobywać skrętu, ale chciałabym częściej nosić właśnie włosy, które nie są wystylizowane, bo powiem wam, że przez ostatni rok to ja cały czas stylizowałam włosy, cały czas wygładzałam albo prostowałam i chciałabym, żeby ten rok był trochę delikatniejszy dla moich włosów. Także zobaczymy, czy rzeczywiście mi się to uda zrobić.
Ale tak, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zapraszam do komentarza, czy jesteście w trendach, czy będziecie, czy chcecie, czy planujecie jakieś zmiany, czy planujecie teraz się przefarbować na blond albo na czekoladkę. Nie wiem. Ja na razie nie mam żadnych planów, tylko chcę je odżywiać, odżywiać, odżywiać i zapuszczać zdrowe. I życzę tego również Wam, żeby wasze, wasze włosy zawsze były zdrowe, nie miały rozdwojonych końcówek, żeby Wam się nie łamały i zawsze pięknie wyglądały. Także dzięki i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa!